Salony wymuszają po prostu na klientach skorzystanie z ich finansowania. Spotkałem też przypadek, w którym salon zablokował możliwość kupna za gotówkę. Można zamieszkać w, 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 w domu takim małym finansowanym za pośrednictwem leasingu. Czy najem zastąpi? No mam nadzieję, że, że nadzieje z Davos nie staną się rzeczywistością, jednak ten najem będzie funkcjonował, ale jako alternatywa dla leasingu. Faktycznie to, to widać w każdym kryzysie, kiedy place leasingowe zapełniają się po prostu ekskluzywnymi samochodami.
Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Partnerzy kanału: Chojnacki i Kwiecień, dystrybutor i producent inwestycyjnych sztabek i monet ze złota i srebra. Agencja marketingowa Efectownia. Wsparcie w zakresie sprzedaży i promocji online. Łukasz Kiełek, przedsiębiorca, ekspert do spraw leasingu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tradycyjnie, jak to na nam zależy, od razu przechodzimy do sedna. Pytanie numer jeden. Podobno w salonach samochodowych dzieje się teraz coś niedobrego dla klientów. Mam na myśli oczywiście leasingi samochodów.
To już trwa, powiedzmy, od jakby takie początki to już pojawiły się parę lat temu, natomiast od, myślę, pół roku, może od dziewięciu miesięcy jest taka bardzo mocna tendencja. Tutaj e, wyrzut w waszym kierunku, salony drogie samochodowe, że salony wymuszają po prostu na klientach skorzystanie z ich finansowania. Czyli przykładowo mamy samochód, który kosztuje X, dajmy na to sto pięćdziesiąt tysięcy i leasing oferowany w salonie nie jest najlepszy, natomiast gdyby klient chciał skorzystać z swojego leasingodawcy, to cena samochodu idzie powiedzmy pięć tysięcy w górę albo dwa procent w górę. Spotkałem też przypadek, w którym salon zablokował możliwość kupna za gotówkę. W sensie jakby można było kupić za gotówkę, ale ta cena znowu szła w górę. Więc to jest takie, myślę, bardzo nieuczciwe podejście. Uważam, że nie powinno tak być, no bo skoro już mamy zakup, salon sprzedaje samochód, czyli to, na czym głównie mu powinno zależeć, no to już w jaki sposób klient za niego zapłaci, to już uważam, nie powinno salonu kompletnie interesować. Więc taka ingerencja, myślę, trochę za daleko w, w te, w te decyzje klienta. O.
A tak na marginesie, jeśli chodzi o leasingi, bo zaraz wrócimy do głównego wątku rozmowy, co właściwie można wziąć w leasing?
Co można wziąć w leasing? To jest bardzo szerokie spektrum, bo przede wszystkim leasing kojarzy się no głównie z samochodami i jest to dobry kierunek, dlatego że ponad pięćdziesiąt procent leasingów w Polsce to są właśnie leasingi samochodów. Natomiast jest jeszcze ogromna grupa przedmiotów, które można szeroko powiedzieć maszyny i urządzenia, które w pierwszej kolejności totalnie nie kojarzą się z leasingiem. Więc może zacznę od takiego przykładu, który, który sam dowiedziałem się niedawno, to jest kwestia półtora miesiąca i na przykład spadochron można wziąć w leasing. Oczywiście trzeba wykazać, że jest to Uzasadnione biznesowo, tutaj mówimy o, o, o szkółce spadochroniarskiej i jak najbardziej taki, taki sprzęt można wziąć w leasing. Inne takie przedmioty, myślę może trochę bardziej już kojarzące się przynajmniej, przynajmniej osobom, które zajmują się daną branżą, no to dajmy na to siłownię, możemy wziąć w leasing. W ubiegłym roku miałem okazję finansować kilka rowerów i tu akurat uzasadnienie było bardzo proste, po prostu cena paliwa poszła w górę i, i takie rowery nawet za trzydzieści czterdzieści tysięcy można było finansować leasingiem, nikt nie miał z tym problemu. Studio takie jak tutaj, studio nagrań czy studio dźwiękowe, to też jest jak najbardziej sprzęt, który można, można finansować leasingiem i też oczywiście uzasadnione, uzasadnienie biznesowe jest proste. Wszelkiego rodzaju urządzenia medyczne, gabinety medycyny estetycznej, fizjoterapii, wszystko, co jest związane praktycznie z, z medycyną, jest możliwe do skorzystania, czy sfinansowania w formie leasingu. Warto tylko tutaj zaznaczyć, że w przypadku sprzętu medycznego często ten sprzęt jest na innym wacie niż dwadzieścia trzy procent. Tutaj trzeba bardzo uważać, bo już spotykałem się z, z przykładami, kiedy sprzęt mieliśmy osiem procent V A T i klient przychodził, podpisywał leasing, sądząc, że jest to leasing operacyjny, czyli ten, który najbardziej tutaj daje najwięcej korzyści księgowych, a okazywało się, że jest to leasing finansowy. No i niestety po, po paru miesiącach, czy nawet po pierwszym dwóch miesiącach księgowa mówiła, że zaraz, ale my tu nie możemy tego, tego wpisywać jako całkowity koszt, możemy tylko odsetki wpisać w koszt, no ale już umowa była uruchomiona, więc odstąpienie od niej było em, prawie że niemożliwe. Więc trzeba bardzo uważać, z jakim V A T-em jest sprzedawany sprzęt, tu zwłaszcza w przypadku sprzętu medycznego.
Gdyby ktoś pytał, studio Nam Zależy powstało za gotówkę. To, to, to nie jest leasing. Tak się zastanawiam, bo weszliśmy trochę w nowe czasy, już nie prosperity, a bardziej spowolnienia, czy może nawet recesji. Gotówki na rynku jest mniej, stopy procentowe są wyższe, no a podejrzewam, że rynek jakoś, rynek leasingów na to zareagował. Pytanie jak?
Tak, uważam, że zareagował bardzo pozytywnie, mianowicie otwierając się na takie obszary, które wcześniej może niekoniecznie były lubiane. I przede wszystkim wracając do, do tego najpopularniejszego przedmiotu leasingu, to są samochody osobowe. I coraz częściej firmy leasingowe otwierają się na starsze samochody. Mianowicie, kiedy ja zaczynałem swoją przygodę w leasingu już naście lat temu, w zasadzie pięć lat plus okres finansowania, ale tak naprawdę najlepiej na siedmiu ośmiu latach żywotności samochodu było się zatrzymać, czyli pięcioletni samochód maksymalnie na trzy lata albo, albo nawet na dwa lata. To była taka granica, gdzie można było finansować ten samochód. W tej chwili niektóre firmy biorą do leasingu dziesięcioletnie samochody jeszcze na pięć lat, więc to jest no, praktycznie dwukrotność tego, tego okresu finansowania. Z takich ciekawych rzeczy ostatnio też miałem okazję finansować spółkę brytyjską, która właściciele byli Polakami, ale była zarejestrowana w Wielkiej Brytanii i też dostała finansowanie, więc myślę, że to też jest nowość, raczej, raczej niedawno to ta furtka się pojawiła. Pojawiła się też furtka na bite samochody z U S A. Tutaj oczywiście ograniczeń jest pełno, ale do tej pory to było bardzo nielubiane. Wiadomo, najczęściej to są samochody gdzieś tam popowodziowe, przyjeżdżają one na pierwszy rzut oka, wyglądają dobrze, ale jak człowiek trochę się zagłębi, to, to już tak dobrze nie jest. Ale pojawiła się też możliwość. Pojawiła się też w ubiegłym roku możliwość finansowania leasingiem przedmiotów dla osób bez polskiego obywatelstwa. Najczęściej chodzi to oczywiście o osoby zza wschodniej granicy, Białoruś, Ukraina. Mamy też leasing, to też taki temat, myślę, w tym roku będzie bardzo, biorąc pod uwagę statystykę na przykład ubiegłego roku, że coraz częściej, coraz więcej firm, spółek się restrukturyzuje i mamy też możliwość finansowania dla spółek będących w restrukturyzacji, co kiedyś było praktycznie nie do pomyślenia, a w tej chwili coraz więcej firm się na to otwiera. Uważam, że to dobry kierunek, no bo spółka w restrukturyzacji to nie jest upadłość, tak? Tylko to jest spółka, która chce się odbudować, a w potencjale jakby no, zwiększyć swoje obroty. I też taka nowość właściwie to dopiero w styczniu się pojawiła, czyli możliwość przepisania leasingu do innej firmy leasingowej. Ja osobiście znam tylko tą jedną firmę, która właśnie od stycznia to wprowadziła. Wcześniej nikt nie chciał się tego podjąć, ponieważ to budziło duże, duże ryzyko. Wiele było po prostu tutaj takich negatywnych aspektów tej kwestii, a w tej chwili mamy możliwość, więc jeżeli leasing nam się nie podoba, bo jest za drogi, to możemy przepisać go do innej firmy leasingowej.
To usystematyzujmy może wiedzę. Czym jest i jakie są rodzaje leasingu? Kiedy znajdują zastosowanie?
Czym jest i jakie są rodzaje? To przede wszystkim jest to forma finansowania, no właściwie w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent przypadków finansowanie dla firm, dlatego że leasing dla osoby fizycznej to jest no, niepopularny temat. Ja naprawdę chyba ostatni raz w dwa tysiące dziewiętnastym roku, może w dwudziestym, no parę lat temu w każdym razie ostatni robiłem leasing dla osoby fizycznej. Dotyczyło to tylko i wyłącznie, przynajmniej z firm, z którymi ja współpracowałem, finansowania na samochody. E, więc wszystko pozostałe to jest finansowanie dla firm. I mamy główne dwa rodzaje: leasing operacyjny, leasing finansowy oraz pożyczkę zwaną leasingową. E, Różnią się one przede wszystkim tym, czym są. Mianowicie leasing operacyjny jest to usługa, ma V A T dwadzieścia trzy procent, rata jest kosztem, V A T odliczamy. Leasing finansowy jest to dostawa, to może być dla przedmiotów bez V A T-u, może być też oczywiście dla, dla przedmiotów z V A T-em dwadzieścia trzy procent, ale jeżeli mamy przedmiot z V A T-em osiem procent bądź zero, czy zwolniony z V A T, to to tutaj leasing finansowy wychodzi na to pierwsze miejsce, ale trzeba, to jest bardzo ważne, Zwracać uwagę na to, że odsetki są kosztem, a pozostałą część się amortyzuje, więc te korzyści podatkowe najczęściej wychodzą jednak gorzej niż w przypadku leasingu operacyjnego i pożyczka zwana potocznie pożyczką leasingową, podobna zasada działania jak w przypadku leasingu finansowego.
A czy jest możliwy leasing usług i wartości intelektualnej?
Ciekawe pytanie. Usług jako takich nie da się leasingować, natomiast jeżeli mówimy o wartości intelektualnej, to w pewnym sensie możemy i tutaj mam na myśli na przykład oprogramowanie. To to jest jakaś, jakaś forma um, i wartości intelektualnej i oprogramowanie jak najbardziej, systemy C R M, E R P, um, systemy takie, o, miałem na przykład taki leasing dla, dla przychodni, leasing do obsługi, takie oprogramowanie do obsługi opasek, które dawali swoim klientom, więc to myślę, to może trochę pod E R P podchodziło, ale to jest jednak wartość intelektualna, to, to można wziąć w leasing.
Mhm. A czy jest możliwy leasing dla podmiotów zagranicznych?
Tak, jak najbardziej. W tej chwili pojawiła się taka opcja. Ja osobiście robiłem właśnie leasing dla firmy z Wielkiej Brytanii, ale właściciele byli Polakami, więc no, chciał, chętnie bym przetestował też inne tematy z innych krajów. Pozwolę sobie jeszcze wrócić do, do wcześniejszego pytania, które myślę powinno wybrzmieć, bo mm, wiele osób nie zdaje sobie sprawy z takich rzeczy, które w pierwszej kolejności nie kojarzą się z finansowaniem za e, pośrednictwem leasingu. No i wspomniałem już trochę o oprogramowaniu, o komputerach, serwerach, telefony komórkowe też można finansować leasingiem, to coraz popularniejsze, bo telefony komórkowe też potrafią kosztować prawie dziesięć tysięcy złotych, więc, więc nie małe pieniądze. Ale z rzeczy, które trochę nawiązują do sytuacji rynkowej, czyli przykładowo coraz popularniejsze dla inwestorów są nieruchomości, często działki, które nie mają pozwolenia na budowę, tak? To nie są działki budowlane, ale jednocześnie można na nich stawiać takie budynki, tak zwane kontenery, jako, jako takie no, przenośne, tak, niezwiązane na stałe z gruntem i takie kontenery mieszkalne można finansować za pośrednictwem leasingu. W takim kontenerze można założyć oświetlenie, które też jest finansowane za pośrednictwem leasingu. Fotowoltaika oczywiście na dachu, to też wszystko za, za pośrednictwem leasingu. Do tego pompa ciepła i do tego na przykład mały wiatrak taki do siedmiu metrów, który, który też... I to wszystko jakby razem, czyli praktycznie e, można zamieszkać w, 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 w domu takim małym, finansowanym za pośrednictwem leasingu.
Myślę, że niektórzy nasi widzowie teraz się wręcz przestraszą, bo politycznie popularny robi się ten taki postulat, że nie będziemy mieli niczego, wszystko będziemy wynajmować. Więc może ja zapytam, czy najem długoterminowy zastąpi leasing i jaka w tym może, czy jest, może być, czy jest rola salonów samochodowych?
To pozwolę sobie najpierw nawiązać do tego, o czym powiedziałem przed chwilą, czyli te kontenery. No przede wszystkim w leasingu jednak jak spłacimy do końca, to już jest nasze, dożywotnio. Więc myślę, że to jest Zwłaszcza w przypadku nieruchomości czy pseudonieruchomości w tym wypadku, to jest ważne, żeby to jednak docelowo było nasze, będziemy mogli to przekazać. Czy najem zastąpi? No mam nadzieję, że, że nadzieje z Davos nie staną się rzeczywistością, jednak ten najem będzie funkcjonował, ale jako alternatywa dla leasingu, czyli będziemy mieli do wyboru, czy chcemy leasing, żeby pod koniec być, stać się właścicielem przedmiotu i to może na przykład w poligrafii czy w budowlance. Maszyny bardzo często one działają po kilkanaście lat, jeżeli są dobrze serwisowane, więc najem tutaj niekoniecznie ma prawo bytu. Więc tak jak mówię, wydaje mi się, że to powinno być równolegle, ale w przypadku samochodów przypuszczam, że najem przejmie znaczącą część samochodów nowych. No już coraz częściej słychać o tym, że na przykład w Stanach niektóre marki sprzedają samochody w całości, ale żeby używać pewnych funkcji, to trzeba za nie dopłacić w, subs- w subskrypcji, więc jest to jakby dodatkowa opcja do najmu i pewnie, pewnie tutaj będziemy mieli coraz więcej w tym kierunku. Ale jednocześnie ja gdzieś tam szczerze wierzę, że jednak to takie może szaleństwo trochę się zatrzyma i, i znowu będziemy mieli opcję do wyboru. Także być może nowe samochody będą w najmie, ale już te samochody cztero-, pięcio-, siedmioletnie będzie można normalnie kupić czy, czy finansować za pośrednictwem leasingu, e, i użytkować po prostu tak długo, jak będziemy chcieli.
Leasing w polskim złotym czy inne waluty również?
Ciekawe pytanie, kolejne. No, złoty był oczywiście, miał e, znaczącą przewagę. Natomiast też kiedy ten nasz WIBOR nieszczęsny poszedł mocno w górę, to firmy leasingowe też jakby mocniej otworzyły się na, na leasingi w innych walutach. Tutaj przede wszystkim euro, dolar, w niektórych przypadkach frank szwajcarski też jest, też można finansować. Natomiast ja zawsze przestrzegam przed tym, bo oczywiście leasing w walucie na pierwszy rzut oka jest znacznie tańszy. Natomiast ja zawsze przestrzegam, że jeżeli zarabiamy w tej danej walucie, jak najbardziej tak, bo kurs wtedy nas kompletnie nie interesuje, mamy dużo tańszy leasing, nie boimy się żadnym ryzykiem kursowym. Natomiast jeżeli nie zarabiamy w danej walucie, no to może być podobnie jak z kredytami frankowymi, tak? Nagle waluta skoczy bardzo mocno do góry i ten leasing, który był połowę tańszy, nagle będzie trzy razy droższy. Więc tutaj bym przestrzegał, ale jest taka możliwość jak najbardziej. Więc jeżeli ktoś zarabia w walucie, polecam sprawdzić, przynajmniej zobaczyć, jak to jest, jakie są różnice w cenie po prostu.
Na co uważać w kontakcie z doradcami leasingowymi?
Na co uważać? No jest wiele rzeczy, <laughs> na które trzeba uważać. Przede wszystkim no, warto też skonfrontować to, co mówi dany doradca leasingowy, z tym na przykład, co doradza doradca podatkowy czy księgowa. To, to jest, to jest ważne. Tutaj mam też przykład takiej ciekawej maszyny, którą w tej chwili finansuję. Na początku rozmawialiśmy jakby za, za moją poradą. Firma chciała sfinansować leasingiem operacyjnym.
Natomiast później powiedzieli, że ich doradca finansowy stwierdził, że nie, że jednak leasing finansowy będzie dla nich lepszy, więc skontaktowałem się z doradcą, uzgodniliśmy, jakby zapytałem, dlaczego, dlaczego uważa, że w tym wypadku leasing finansowy jest lepszy. No i miał rację. Akurat w przypadku tej firmy leasing finansowy miał większy sens, ponieważ tam cały V A T się płaci z góry, oni mieli dużo V A T u do zapłacenia, więc na pewno warto skonsultować. Nie warto na pewno iść w kierunku najtańszego leasingu, tak? W ogóle jakby walka tutaj ceną, myślę, że każdy, kto, kto długo zajmuje się sprzedażą, zgodzi się ze mną, że walka ceną to jest jakby najsłabsza możliwa walka, tak? Brak argumentów jakichkolwiek innych, brak umiejętności może i, i po prostu staramy się przebić ceną. Jeżeli leasingi są porównywalne, naprawdę, jeżeli to jest różnica pół procenta, to naprawdę warto, warto bo, bo jeżeli różnica jest pięć procent, no to wiadomo, bierzemy, bierzemy ten tańszy, ale jeżeli te różnice są niewielkie, to naprawdę warto tutaj zwrócić uwagę na dodatkowe rzeczy, chociażby takie jak kontakt z doradcą, tak? Czy, czy ten doradca zapada się pod ziemię po podpisaniu umowy, czy jest po prostu dostępny, tak? Jakie ma opinie często w internecie, jakie dana firma leasingowa ma opinie, chociaż to może być trochę ciężkie, bo wiadomo, że jak jest, ktoś ma problem z daną firmą leasingową, to, to będzie dużo głośniej i więcej o tym mówił, a te pochwały raczej zdarzają się rzadko. Natomiast ja ze, ze swojego takiego doświadczenia mogę powiedzieć, że najczęściej jednak, nie chcę tutaj podawać jakiejś konkretnej statystyki, ale najczęściej osoby, które narzekają na leasingi, to są trochę, można powiedzieć, same sobie winne, dlatego że po prostu czy na początku nie doczytały umowy, czy, czy dały się namówić na coś, na co na początku nie chciały. I tutaj dam przykład, bardzo często właśnie w salonach, znowu, znowu piję w te salony samochodowe, ale po prostu mam ostatnio <laughs> złe doświadczenia. Po prostu na przykład ktoś chciał leasing, ale dał się namówić ostatecznie na najem długoterminowy. No i ten najem to pewnie więcej osób, które, które gdzieś tam miały problemy z zakończeniem umowy najmu, to może więcej o tym opowiedzieć, ale przykładowo, o tutaj, tutaj tak, opowiem historię konkretną sprzed dwóch lat. Mój klient, pozdrawiam, na pewno jak, jak będzie oglądał, to będzie wiedział, że to o nim mowa. Mianowicie salon nie chciał pozwolić mu wykupić na koniec, mimo że tam były w, w, w tej umowie, że jest taka możliwość, ale jeżeli salon nie wyrazi zgody, to, to, te, to tego wykupu nie będzie. Natomiast mój klient ma całkiem spore zasięgi na Instagramie, więc trochę salon postraszył i, <laughs> i ostatecznie mógł wykupić ten samochód i wziąć drugi leasing, tak zwany leasing zwrotny, już za moim pośrednictwem na kolejne parę lat, bo był bardzo zadowolony z tego samochodu. Natomiast nasze przypuszczenie było takie, że nie chcieli pozwolić mu na wykup, ponieważ wykup kosztował około chyba, jeżeli dobrze pamiętam, sto siedem tysięcy, natomiast rynkowo ten samochód był wart około sto sześćdziesiąt do stu sześćdziesięciu pięciu. Więc wiadomo, no, krótkim zabiegiem, niemożliwością wykupienia przez klienta można było zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych.
I trzeba na to uważać, tak, żeby, żeby zwracać uwagę na takie rzeczy. Warto zwracać też uwagę na to, jak podpisujemy już umowę leasingową, czy na pewno to jest to, co było na ofercie. Czyli po pierwsze, czy rata się zgadza, po drugie, czy nie ma tam jakichś dodatkowych obwarowań czy ubezpieczeń, bo to jest częsty taki zabieg, że rata leasingowa na przykład na ofercie jest tańsza, ale okazuje się, że ona będzie zagwarantowana tylko pod warunkiem, jeżeli skorzystamy na przykład ubezpie- z ubezpieczenia w danej firmie leasingowej, bądź dodatkowego ubezpieczenia na życie albo ubezpieczenia G A P. Akurat ubezpieczenie G A P uważam za, za całkiem dobry produkt, więc może to, to warto rozważyć, ale warto też sprawdzić na przykład brokerów ubezpieczeniowych, czy ten G A P oferowany przez salon to jest najlepsza opcja, czy, czy da się go kupić po prostu w niższej cenie, bo wiem, że salony potrafią nawet i pięćdziesiąt procent marży na, na G A P sobie dorzucić, a ten sam G A P w tej samej firmie ubezpieczeniowej można nabyć po prostu znacznie taniej.
To na koniec dopytam jeszcze taki bardzo przyziemny wątek. Wydaje mi się, że w większości społeczeństwa, nie mówię większości przedsiębiorców, tylko większości społeczeństwa, leasing kojarzy się z czymś takim, że ktoś zaczyna w firmie w miarę dużo zarabiać i bierze bardzo drogi samochód i bogacza. Udaje w ten sposób, udaje bogacza. I pewnie zgodzimy się, że często taki leasing nie jest potrzebny. Tak się zastanawiam, czy są jeszcze takie przypadki, w których rzeczywiście leasing można komuś odradzić, że to nie jest dobry pomysł. Poza taką nadmierną konsumpcją.
Jak najbardziej. W jakich przypadkach? No przede wszystkim w, w takich przypadkach, kiedy ktoś chce sprzęt, powiedzmy. Bo samochody to jest jasna sytuacja, tak? Faktycznie to, to widać w każdym kryzysie, kiedy place leasingowe zapełniają się po prostu ekskluzywnymi samochodami. Natomiast jeżeli chodzi o sprzęt, to tutaj jest kwestia tego, czy ktoś ma pomysł faktycznie na, na ten biznes. Czy ktoś bierze dany sprzęt, bo uznał, o, kupię ten sprzęt, czy, czy będę miał do dyspozycji ten sprzęt, to wtedy znajdę na niego klienta. Albo też taki trochę mit tutaj przedsiębiorczości, że jak będę płacił ratę, to to mnie zmotywuje do, do bardziej wytężonej pracy. Więc myślę, że jeżeli ten zakup nie jest przemyślany, albo ktoś nie ma doświadczenia totalnie w danej branży, to tutaj warto się trzy razy zastanowić, może najpierw sprawdzić sytuację, zobaczyć, czy są klienci w ogóle i dopiero podjąć się próby finansowania. No chyba że ktoś ma duży budżet na, na po prostu na rozpoczęcie taki, może płacić raty przez rok bez uszczerbku na, na budżecie domowym, no to wtedy okej, ale jednak warto, warto przemyśleć taki zakup.
A teraz te place zapełniają się tymi samochodami?
Do, nie umiem odpowiedzieć, ciężkie pytanie. Na pewno w dwudziestym roku, marzec, kwiecień po prostu były przepełnione te place, i, i, ale teraz myślę, że nie. Myślę, że nie, dlatego że jednak, zwłaszcza samochody, są braki na rynku. Mieliśmy duże problemy w dostawach, dosyć długo się czeka na samochody. Już te Te takie, można powiedzieć, mityczne dwanaście czy, czy szesnaście miesięcy już trochę się skróciło, już to trochę mniej trwa, ale faktycznie, jeżeli weźmiemy pod uwagę dostępność samochodów powiedzmy w dziewiętnastym roku, a teraz, no to jest, jest znacznie gorzej. Więc myślę, że na placach leasingowych już te samochody aż tak bardzo nie, nie zalegają, raczej, raczej znajdują nabywców.
Czyli na kryzys przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać.
<laughs> Tak może być, ale ja głęboko wierzę w pracowitość i zaradność Polaków, więc myślę, że nas ten kryzys ominie. Może, może nie tak bezpośrednio, ale poradzimy sobie z nim.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.